Przychodzi żona karpiarza do sklepu zoologicznego, podchodzi do sprzedawcy i się pyta. E, dzień dobry, ja potrzebuję jakiś prezent dla mojego męża karpiarza. To wie pani co, y, mam akurat tutaj taką ym, świetną żabę. A pan mi powie, co robi taka żaba? Proszę pani, ta żaba bardzo dobrze memla, jeśli pani wie, o co mi chodzi. No i żona sobie myśli, kurczę, ja strasznie nie lubię memlać. To wie pan co? To proszę mi tą żabę zapakować. Wraca żona karpiarza do domu i mówi, zobacz mężu, mam dla ciebie wspaniały prezent, to jest żaba, ta żaba świetnie memla. Proszę bardzo, wszystkiego najlepszego. Mąż dziękuje za prezent, a żona kładzie się spać. Nagle się budzi gdzieś koło tak trzeciej w nocy i słyszy straszny hałas w kuchni. Podchodzi, otwiera drzwi, patrzy, a tam wszystko w kuchni rozwalone, mąka rozsypana, jakaś kasza gryczana, z garnków paruje, a mąż z żabą siedzą i czytają książkę kucharską. Mężu, co wy tu robicie? A mąż odpowiada, wiesz co, babo, jak się tylko żaba nauczy gotować, to wy... A teraz w Zadziorku z kodem rabatowym ŻABA macie minus dziesięć procent na wszystkie gumy od Krzysia Emerbajca. Enemy, enemy twisty, chrabąszcze, szerszenie, na rybek rybie, pijawki, na wszystko. Ale tylko do niedzieli, więc się śpieszcie i zaobserwujcie po więcej.